Siemano wariaty, na samym wstępie zostawcie subika, lajka, bo losuję tutaj 15B, tutaj macie wyniki z poprzedniego filmu, kto wygrał 10B. Dzisiaj nagrywamy odcinek z Marlockiem, który mi dał 18 lucky bloków. No i zapraszam do oglądania.
Dobra, to dawaj.
Dobra, ty pierwszy.
Dobra. 3, 2, 1. 16!
Mi klucze dropły.
Jest.
Dobra, leć, no lecimy.
Dobra, teraz ja.
Klucze znowu, to jest hit.
Klata.
Klucze znowu! Nie, nie wierzę. Dobra, kill off. Tobie? Co?
LK.
Jaki niefart. Buty. Tobie?
4 klucze.
Elka, ja pier... Nie. Dobra. Co?
16 wehikułów!
Ale ja mam gówno.
16 wehikułów!
O kurde. Dobra.
Krzysimir miecz Minotaura, ty dwa otworzyłeś. Kilof i buty.
Nie dropi nic.
Teraz ja.
Dobra, otwórz. O!
16 wehikułów!
O. Klucze. Pokaż dalej.
Elytra. Stak mam już.
Miecz. I kluczyki znowu.
Czekaj. Jep. 4 klucze.
W ogóle nic. Buty. Dobra, trzy ostatnie.
LK.
O, dwa pod rząd wleciały.
Jest!
Tobie co dropło?
Dobra, czekaj. Co to jest?
Pod rząd dawaj.
Kilo.
Klucze, klucze.
Nie.
Dawaj.
Dobra. To. 2. I.
No.
No i traka.
I taki drop z tego dropło.
Mam stack. Stack i mam jeszcze 20 kluczy i stack mój. No srak.
Dobra, lecę z kluczami, a ty?
No ja otwieram już klucze.
Dobra.
No dupie mi.
Szybko otwieramy. O, mieczyk 4-5. No, taki drop. Kolejny miecz 4-5.
32, dobra.
No, dużo odłamków dropło. Słabo coś robi. O, 4-5, kolejne. O, wehikuł czasu! Dropnął.
Ziku masz?
No.
Kurde.
Czekaj, schowię sobie itemki tutaj. Kosza wywalę. Ostatnie dwa klucze. A tu ma i odłamki. I pozdro.